Na nierównomierne ścieranie się bieżnika w postaci ząbkowania wpływa tarcie bieżnika opony o nawierzchnię. Najczęściej ząbkują opony tylnej osi nienapędzanej. Podczas jazdy działa na nie większa siła, co powoduje nierównomierne ścieranie klocków bieżnika. W czasie hamowania tylnie opony działają na podłoże, powodując silne wzajemne oddziaływanie, nadal w tym samym kierunku, co skutkuje ścieraniem tych samych krawędzi klocków bieżnika. Na ząbkowanie opon najczęściej mają wpływ rzeźba bieżnika, twardość mieszanki, zbyt wysokie ciśnienie w oponach i stan zawieszenia. Agresywny styl jazdy może potęgować zjawisko ząbkowania, natomiast szybka jazda po zakrętach będzie zacierać jego ślady. Systematyczne przekładanie opon co około 10 tysięcy km pozwala zminimalizować ząbkowanie bieżnika. Tak wygląda zalecany kierunek przełożenia opon asymetrycznych i symetrycznych dla aut wyposażonych w napęd na jedną oś. Dla opon kierunkowych bez ściągania z felg schemat wygląda następująco. Przełożenie opon w autach ze stałym napędem 4x4 powinno gwarantować odwrotny kierunek toczenia opon asymetrycznych i symetrycznych. Ten schemat wymaga ściągnięcia z felgi opony z bieżnikiem kierunkowym. Dla aut 4x4 z różnej wielkości oponami dla przedniej i tylnej osi zalecany jest następujący schemat, który dotyczy opon asymetrycznych i symetrycznych. Silne wyząbkowanie można dotrzeć przy pomocy specjalnego urządzenia. Skraca to niestety żywotność opon. Warto podkreślić, że ten rodzaj zużycia nie powoduje bezpośrednio negatywnych skutków w zakresie bezpieczeństwa jazdy, a jedynie hałas i obniżony komfort. Sprawdź, co jeszcze warto wiedzieć.